Jesteśmy na Karaibach. Szóstka szalenie uzdolnionych nastolatków została zaproszona na wyjątkowy letni obóz.
Witajcie na legitnym letnim obozie doktor Luli.
Na wyspie pełnej niebezpiecznych przygód.
Tu jest super!
Zaraz, co to w ogóle za obóz?
Chyba tutaj utknęliście.
StuGo! Premiera dzisiaj o czternastej dwadzieścia, tylko w Disney Channel.
Kłócimy się, droczymy, a czasem walczymy.
Wściekłość!
Ale wiecie co?
Nie! To zaszło za daleko!
Nawet z tymi wszystkimi różnicami wciąż jesteśmy rodziną.
Wszyscy na swoje miejsca!
Wczuj się w rodzinny klimat z serialami Greenowie w Wielkim Mieście, Dziewczyna, Chłopak i tak dalej i Kuzyni. Bo niezależnie tego, jak dziwaczni czy różni bywamy, razem jesteśmy po prostu niesamowici.
Totalnie!
Tydzień z rodzinką. Dzisiaj od siedemnastej pięćdziesiąt w Disney Channel.
Zingo!
Dynamiczna K z magicznym zingerem. Kot! Rozpoznaj i dopasuj obrazek, a później kolejny. Dalej! Ten, kto zbierze całą tablicę jako pierwszy, wygrywa. Zingo! Wciągająca gra dla każdego.
Cookies Golden Gala Deluxe Set. Modne torebki z laleczką Golden Gala Chloe lub Taylor. Trzy stroje do wyboru oraz trzy różne buzie. Takie śliczne! Wybierz swój styl. Cookielus Gala Deluxe Set od Magic Box.
Witamy w świecie Gravitrax Junior. Chodźmy! Możesz budować ekscytujące tory, a kulki wykonują zabawne sztuczki. Cześć, Leo! <laughs> Hej! Świetna zabawa z przyjaciółmi. Uwolnij swoją wyobraźnię z Gravitrax Junior.
Rainbow High Creative Crystal. Zróbmy coś z kryształków dziś. Ich blask niech lśni. Można stworzyć opaski, kolczyki, torebki, okulary i więcej. Nawet pierścionek dla ciebie. Lalki Rainbow High Creative Crystals.
W mieście Heartlake czekają na ciebie niesamowite przygody. Nowe zestawy Lego Friends.
Uwaga! Barykadujemy pokój! Nie ruszać się! O nie! Olbrzym atakuje! Nowe zestawy ze strażą pożarną i policją, z prawdziwą syreną i armatką wodną. Od Playmobil. Świat jest twoim placem zabaw.
Nadciąga King Shark, by wszystkich schwytać. Ale dzięki monecie udaje im się uciec. Wszyscy na pokład! Przygotuj okręty i ognia! Co za przygoda! King Shark i statki Piratix od Matchbox.
Nowy zestaw do opieki nad kutkami. Ze zjeżdżalni prosto do bawialni. Relaks pod chmurką z kumplami z podwórka. Można go połączyć z domkiem. Nowy zestaw Domek Gabi sprzedawane są osobno od Spin Master.
Z hulajnogą Star każdy spacer to nowa przygoda.
Everyday adventure.
Pewni swego wiedzą, świat zaskakuje. Dlatego bank mają to pod ręką. Wygodnie płacą za parkowanie i nieplanowane zakupy. Dzięki temu zawsze zdążą spędzić czas z kim chcą i jak chcą. Dobrze wiedzieć, czego się
Otwórz konto. Zyskaj nawet sześćset złotych i siedem na lokacie na start. Alior Bank.
Bo, bo rozrzucałam popcorn. Jestem Moon Girl, miło panią poznać.
Chyba musimy sobie wyjaśnić te porozumienie, młoda damo.
Wszystkie złole mają jakiś kongres. Jestem Moon Girl. Przecież to dopiero początek.
Moon Girl i Diabelski Dinozaur. Nowe odcinki od poniedziałku dziewiętnastego maja o jedenastej dwadzieścia w Disney Channel.
Tu pomaga.
Na maksa.
Taksa.
Pokrzywka.
Zapalenie spojówek Max. Hitaksa. Hitaksa na alergię na maksa. Działa szybkie wasze objawy.
Lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Taksa na alergię na maksa.
Adamed. Dla rodziny.
Dzięki opcjonalnej usłudze weryfikacji artykuły luksusowe są sprawdzane pod kątem jakości, pozwalając na zakupy ze spokojną głową. Sprzedawaj produkt premium bez opłat na Vinted.
W mieście Heartlake czeka ciebie niesamowite przygody. Nowy Trends.
C X X L w Media Expert. Teraz smartfony, smartwatche, komputery gamingowe, airfryery, rowery górskie w super niskich cenach. Sprawdź też oferty aplikacji Media Expert.
Bo w Media Expert taniej masz. Przestań jodłować, bo nam woda wycieknie.
Spływaj.
O, Żywiec Zdrój!
Patrzcie, jacy nawodnieni.
Myślicie, że wiedzą, że to my dbamy o wodę?
Im więcej drzew, tym więcej wody w górze. Dlatego Żywiec Zdrój posadził już osiem milionów drzew. Posadzi w tym roku kolejny milion. Żywiec Zdrój. Po stronie natury.
Jeszcze tylko do soboty w Agacie promocja! Nawet do trzydziestu rat zero procent albo tysiące produktów aż do trzydziestu procent taniej. Tak! Do trzydziestu procent taniej.
Przytulne domy biorą się stąd. Agata.
Nowy Multistyler Dyson Airwrap I D suszy, kręci, modeluje, prostuje, wygładza, nadaje objętość i ukrywa puszące się włosy. Za naciśnięciem jednego przycisku nowa technologia I D Curl tworzy idealne loki. Trwały efekt bez uszkodzeń termicznych. Jedno urządzenie, pełna swoboda stylizacji dla każdego rodzaju włosów. Testuj dowolne urządzenie Dyson do stylizacji włosów przez trzydzieści dni.
Wow! To jest o wiele więcej niż się spodziewasz, aby czas letniej zabawy był jeszcze fajniejszy. Mega szeroki wybór outfitów plażowych dla całej rodziny w tak korzystnych cenach. Tylko teraz i tylko do wyczerpania zapasów i tylko w Kik. Więcej niż się spodziewasz.
Obudź blask swojej skóry z energią, jakiej potrzebuje. W Super-Pharm kosmetyki do pielęgnacji twarzy Lirene, w tym serię C plus E Vitamin Energy. Kupisz czterdzieści procent taniej.
Za każdym królikiem stoi tylko jedna mała wiewiórka. Przygotuj się na wszystkie nowe ogonki, ups, odcinki. Kif od poniedziałku do piątku od szesnastej pięćdziesiąt w Disney Channel.
Zig i Sharko. Nowe odcinki od poniedziałku do piątku o szesnastej dwadzieścia w Disney Channel.
Jesteśmy na Karaibach.